Zaczarowane bajeczki zapraszają na bajkę pod tytułem Nikola i Noemi na basenie. Pierwsze bańki pod wodą. Pierwsze krople i wielkie emocje. Nikola i Noemi stały przy krawędzi basenu, wpatrując się w błękitną taflę wody, która rozciągała się przed nimi. W promieniach słońca woda migotała, odbijając światło niczym tysiące małych kryształków. Lekkie podmuchy wiatru kołysały parasole, których kolorowe płaty falowały w powietrzu, tworząc rytmiczny, delikatny szum. Wszystko wokół tętniło życiem, wypełnione ciepłem i radością letniego dnia. Widzisz, jaka ta woda jest piękna? Zapytała Nikola, uśmiechając się szeroko i patrząc na swoją młodszą siostrę. Zawsze starała się być tą pewną, która dodaje odwagi, a dzisiaj miała nie lada zadanie. Noemi, choć podziwiała blask wody, patrzyła na nią z mieszanką ekscytacji i lęku. Woda nie była jej przyjaciółką, dopiero zaczynała ją poznawać. Drżała lekko na myśl o zanurzeniu się w niej. To miała być jej pierwsza próba w basenie. Wiesz, Nikola, zaczęła niepewnie Noemi, zerkając na spokojną wodę, która falowała lekko. Co jeśli nie uda mi się zanurkować? A jeśli woda mnie przestraszy? Nikola, widząc ten niepokój w oczach młodszej siostry, nie miała zamiaru pozostawić jej samej z tymi obawami. Zbliżyła się i delikatnie uchwyciła jej rękę. Nie martw się, kochana, powiedziała cicho, choć pewnie. Ja będę przy tobie. Zaczniemy od małych kroków, a potem poczujesz się pewniej. Zróbmy to powoli. Pierwsza kropla na palec, potem spróbujemy czegoś większego. Razem damy radę, obiecuję. Noemi spojrzała na nią z wahania, jakby szukając pocieszenia w jej oczach. Po chwili, choć wciąż nie do końca przekonana, skinęła głową, wciąż trzymając rękę siostry. Dobrze, odpowiedziała cicho, biorąc głęboki oddech, by zebrać odwagę. Nikola nie zwlekała. Powoli wyciągnęła rękę w stronę wody, a Noemi, choć z niepokojem, zrobiła krok w jej ślad. Przymknęła oczy, czując, jak ciepło dłoni siostry dodaje jej otuchy. Delikatnie zanurzyła palec w wodzie, poczuła chłód, który otulił jej skórę. Był trochę zaskakujący, ale zarazem przyjemny. Kiedy opadły pierwsze krople wody na taflę, dźwięk ten był niemal kojący.
O, nie jest tak źle, powiedziała Noemi, zaskoczona, patrząc na swoją rękę. Jej oczy zabłysły radośnie, a niepokój zaczynał ustępować miejsca radości. Woda jest fajna, chyba nie będę się bać. Nikola patrzyła na nią z uśmiechem, czując, jak jej serce rośnie z dumy. Widziała, jak jej młodsza siostra zaczyna przełamywać swoje obawy. To dopiero początek tej wspólnej przygody. Widzisz, powiedziała Nikola, czując, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. Dobrze ci idzie, a teraz spróbujmy czegoś więcej. Noemi poczuła, jak jej ciało zaczyna się rozluźniać. Przez chwilę wahała się, ale potem postanowiła spróbować. Powoli wsunęła stopę do wody. I to było coś zupełnie innego. Woda objęła jej nogę, chłodząc ją, ale jednocześnie sprawiając, że poczuła się lekka, jakby nie musiała stąpać po ziemi. Ha, czuję się jak rybka, powiedziała głośno, śmiejąc się, a w jej oczach pojawiły się pierwsze oznaki pewności siebie. Woda, mimo że była zimna, stała się czymś w rodzaju przyjaciela, a nie wroga. Nikola nie mogła powstrzymać się od uśmiechu. Widziała, jak Noemi zaczyna z każdą chwilą czuć się coraz swobodniej. To było jak obserwowanie jakiejś małej przygody, której bohaterką była jej młodsza siostra. Pamiętaj, Noemi powiedziała Nikola spokojnym tonem. Nigdy nie musisz się spieszyć. Możesz iść krok po kroku, jak wolisz. Woda tu nie zniknie, a ja zawsze będę przy tobie. Noemi spojrzała na siostrę, czując, że teraz już jest w stanie pokonać wszelkie obawy. Uśmiechnęła się szeroko, a jej twarz rozjaśniła się pewnością siebie. Zdecydowała się na kolejny krok, podniosła oba ramiona, jakby chciała poczuć się naprawdę swobodnie. Spójrz, Nikola! Prawie już nurkuję, krzyknęła, zanurzając na chwilę głowę w wodzie, a potem, głośno wybuchając śmiechem, wynurzyła się z powrotem. Nikola patrzyła na nią z dumą, a w jej oczach odbijał się nie tylko podziw, ale i radość z tego, że mogła być częścią tej chwili. To było coś magicznego, jak mała dziewczynka zaczynała przełamywać swoje obawy, a starsza siostra była tam, by ją wspierać. Ten moment, ta więź były nie do przecenienia. To dopiero początek, powiedziała Nikola, patrząc na Noemi z uśmiechem.
Każda wielka przygoda zaczyna się od małych kroków. A my razem przejdziemy przez nie wszystkie, obiecuję. Noemi uśmiechnęła się szeroko, czując, że naprawdę jest gotowa na więcej. Patrzyły na siebie, śmiejąc się, a ich śmiech roznosił się po basenie, wypełniając przestrzeń radością. Każdy krok, każda kropla wody przybliżała ją do nowej, nieznanej jeszcze przygody. I choć miała za sobą dopiero pierwsze, ostrożne próby, czuła, że to był moment, od którego zaczęło się coś naprawdę wielkiego. Czas mijał, ale dla nich liczyły się tylko te wspólne chwile, chwile pełne śmiechu, odwagi i wzajemnego wsparcia. Woda, choć nieznana, przestała być straszna. Stała się częścią ich przygody, którą przeżywały razem krok po kroku. Pierwsze bańki pod wodą. Nikola i Noemi wciąż bawiły się na basenie, a ich radosne śmiechy rozbrzmiewały po całym obiekcie. Każdy ich śmiech niósł ze sobą lekką, czystą radość, jakby odzwierciedlał każdą komórkę ich ciał, które w tej wodnej krainie czuły się swobodnie. Po chwili zabawy Nikola podeszła do siostry, przyglądając się jej z uśmiechem na twarzy. Noemi, wiem, że jesteś świetna w wodzie, ale chciałabyś spróbować czegoś jeszcze bardziej wyjątkowego? Zapytała, błyskając oczami. Noemi, trochę zaciekawiona, odwróciła głowę w stronę siostry, starając się domyślić, co ta miała na myśli. Co to takiego? Zapytała, jednocześnie zastanawiając się, co jeszcze mogą wymyślić w tej wodnej przestrzeni. Nikola usiadła na krawędzi basenu, mocno trzymając się deski, a potem wskazała na wodę przed sobą. Zobacz, można robić bańki pod wodą. Wiesz, jak to zrobić? Zapytała rozpromieniona, patrząc na Noemi. Bańki pod wodą? Noemi spojrzała na siostrę zaintrygowana. Jak to się robi? Nikola zaczęła tłumaczyć, jak wziąć głęboki oddech, zanurzyć się w wodzie i wypuścić powietrze przez usta. Po chwili spod powierzchni wody zaczęły wynurzać się malutkie bąbelki, które unosiły się w górę, jakby tańczyły w powietrzu. Widzisz, to są bańki. Chcesz spróbować? Zapytała Nikola wciąż z szerokim uśmiechem. Najpierw weź głęboki wdech, a potem wypuść powietrze przez usta, tak jakbyś dmuchała w balonik, tylko pod wodą. Wiesz, jak to zrobić? Noemi skinęła głową, a w jej oczach pojawił się błysk entuzjazmu. Spróbuję, powiedziała z radością, po czym wzięła głęboki oddech i zanurzyła twarz w wodzie. Pierwsza próba nie była taka łatwa.
Bańki wystrzeliwały w każdą stronę, a Noemi, widząc ich niekontrolowany taniec, wyskoczyła z wody, śmiejąc się w głos. Nikola, patrz, wołała, trzymając się za brzuch od śmiechu. One wszędzie uciekają. Nikola zaśmiała się razem z nią, przyglądając się jej z boku. Ha, widzę, ale to dopiero początek. Spróbuj teraz spokojniej. Zrób to powoli, nie musisz się spieszyć. Będę obok ciebie, pomogę. Noemi wzięła kolejny głęboki wdech, tym razem starając się być bardziej delikatna. Z jej ust zaczęły wychodzić małe bańki, które unosiły się do góry, tańcząc w wodzie niczym drobne iskierki. Patrz, Nikola! Krzyknęła, ciesząc się z efektu. Udało mi się, zobacz, bańki. Nikola podeszła bliżej, wpatrując się w jej twarz, która promieniała radością. Oczy dziewczynki błyszczały, a każda mała bańka, która unosiła się w wodzie, wydawała się jak mały cud. Brawo, Noemi! Widzisz, z każdą próbą będzie coraz lepiej. Bańki pod wodą to cała zabawa, powiedziała Nikola, śmiejąc się. Możesz spróbować jeszcze raz, ale tym razem skup się na tym, jak robisz wdech i jak spokojnie wypuszczasz powietrze. Noemi znów zanurzyła się w wodzie, wciągając powietrze i spokojnie wypuszczając je przez usta. Bańki, które teraz wychodziły z jej ust, unosiły się w wodzie niczym małe baloniki, które delikatnie płynęły w górę. Każda z nich była coraz piękniejsza, a Noemi wciąż śmiała się, tworząc kolejne. To naprawdę super! Wykrzyknęła, wskazując na bąbelki, które unosiły się w górę. Robię bańki pod wodą, Nikola. To takie magiczne. Nikola uśmiechnęła się i podeszła bliżej, czując ogromną dumę, że mogła pomóc Noemi. W jej oczach tliła się ciepła radość z tego, jak siostra opanowała tę nową zabawę. Tak, kiedy jesteśmy razem, możemy zrobić wszystko, powiedziała Nikola. Cieszę się, że się nie poddałaś. Zawsze bądź cierpliwa, bo każda bańka to mały sukces, który warto celebrować. Noemi z szerokim uśmiechem na twarzy wyskoczyła z wody i potrząsnęła głową, próbując pozbyć się resztek wody z włosów. Dziękuję ci, Nikola powiedziała z pełnym uznaniem. Bez ciebie bym tego nie zrobiła, a ty jesteś jak moja wodna czarodziejka. Nikola zaśmiała się, a potem przytuliła siostrę.
Zawsze będę twoją czarodziejką, Noemi odpowiedziała z ciepłym uśmiechem. Razem możemy odkrywać wszystkie wodne zakątki, nawet te, o których jeszcze nie wiemy. Zanim dziewczynki postanowiły wyjść z basenu, usiadły na brzegu, wciąż śmiejąc się z ich wodnych przygód. Chociaż już minęło sporo czasu, one wciąż czuły się, jakby dopiero zaczynały swoją zabawę. Jakie to wspaniałe, że mogłyśmy to zrobić razem, powiedziała Noemi, opierając głowę na ramieniu Nikoli. Zawsze będę pamiętać ten pierwszy raz, jak robiłyśmy bańki pod wodą. Dziękuję, że mi to pokazałaś. Nikola uśmiechnęła się i przytuliła ją mocno. Cieszę się, że mogłam ci pomóc. Zawsze będę przy tobie, Noemi. Nawet gdy będziemy odkrywać nieznane wody, razem damy radę. Dziewczynki powoli kierowały się w stronę przebieralni, trzymając się za ręce. Ich śmiech wypełniał całą przestrzeń, a serca były pełne radości. To była niezapomniana przygoda pełna bańki, śmiechu i ciepłej bliskości. To już koniec. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści.